Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, nadal pielgrzymuję od woli do woli, miażdżąc moją miłością ego człowieka, tak że zostaje ono odłożone na bok, a wy pozwalacie rozkwitnąć w was miłości Bożej. Jakże wiele czynił mój syn, jakże wiele ja czyniłam pośród oschłości ludzkiej woli i ludzkiego serca. Zasialiśmy słowa życia, ale w większości z was, ludzkości, padły one na kamienistą ziemię i nie wykiełkowały. Trwam w mojej pielgrzymce bez przerwy, od chwili do chwili. Przyjęłam was u stóp krzyża i zjednoczeni u stóp krzyża oddamy Synowi mojemu to, co On przekazał ludzkości. Nie bądźcie nadal tak obojętni wobec tego, który was stworzył. Na końcu tego, co się stanie, moje niepokalane serce zatriumfuje. Nie ogłaszam tego, by was przestraszyć, lecz by zachęcić człowieka do pójścia nową drogą, do zobaczenia, poczucia, dostrzeżenia i cieszenia się tym boskim wezwaniem, które żyje bijąc w wietrze, w słońcu, w przyrodzie, w tym, co widzicie, a przede wszystkim w waszym bracie i siostrze. Naczynia są puste, musicie je napełnić winem Bożej miłości, winem miłości mojego Syna, aby wasze zmysły zostały przemienione i abyście postępowali na Jego podobieństwo. Dobrze znacie wydarzenia, które następują jedne po drugich wobec ludzkości. Jesteście na krawędzi urwiska, a ja przychodzę tu, aby ratować moje owce, te, które mój syn mi powierzył, aby nie spadły w przepaść. Jak wielką władzę ludzkość dała diabłu. Jak wielką siłę wysyłacie mu z każdą negatywną myślą, która z was wypływa. Zachowanie człowieka nie pozostaje niezauważone, pozostaje w ciągłym ruchu. Wy, dzieci, nie jesteście istotami statycznymi, jesteście istotami, które nieustannie emanują aktywnością do wewnątrz, ku waszym braciom i siostrom, ku temu, co zostało stworzone przez hojną ojcowską rękę.
Zachęcam was, byście byli gotowi, byście poszerzali swoją wiedzę, byście nie ograniczali swoich myśli. Zapraszam was, abyście oddali się Duchowi Świętemu, aby On mógł głęboko w was wniknąć i doprowadzić was do zrozumienia, że jesteście dziećmi Ojca Wszechmogącego, który swoimi rękami stworzył wszystko, co istnieje. Niech każdy z was będzie orędownikiem za swoim bratem i siostrą. Powstańcie teraz z tego letargu, w którym ciągle żyjecie. Powstańcie i z odwagą ogłaszajcie powtórne przyjście mojego Syna, aby wszyscy się przygotowali. Bądźcie ewangelizatorami, którzy swoim świadectwem zachęcą serca zatwardziałe z powodu braku miłości, te, które nie znają miłosierdzia mojego Syna, a oddały się całkowicie w ręce diabła. Obudźcie dzieci uśpione przez to, co światowe, przez to, co niestosowne, dzieci zatwardziałe w ludzkim złym traktowaniu. Dzieci, które uległy zatwardziałości, obudźcie się. Bo mój syn przychodzi, a przed jego powtórnym przyjściem pomiot szatana sprawi, że mistyczne ciało mojego syna będzie cierpiało. Ufajcie w Bożą opiekę, nie lękajcie się, ten, kto się lęka, nie posiada wystarczającej wiary, aby nadal wypowiadać tak mojemu synowi. Dojrzewajcie do tej wiary, która nie ogranicza się tylko do modlitwy słownej, ale której musi towarzyszyć praktyka ewangelizacyjna, poprzez którą mój syn dał wam przykład drogi do Królestwa. Jesteście umiłowanymi uczniami mojego syna, jesteście moimi umiłowanymi dziećmi. Zmieńcie wasze zachowanie, odwróćcie wasz umysł od tych bardzo ludzkich pokus i skupcie się na tym, o co prosi was mój syn i ta matka dla dobra każdego z was. Ludzki umysł został przyćmiony i jest prowadzony do popełniania okrucieństw. Wy, wierny ludu, nadal karmcie się moim synem, żyjąc nim nieustannie i nosząc go w sobie. To jest najlepsza praktyka dla wierzącego, najlepsze i najwyższe świadectwo wiary, nie zatrzymywać dla siebie miłości mojego syna, która nie należy do nikogo, lecz do całej ludzkości. Naprzód, naprzód, naprzód. Nie zatrzymujcie się, bo w tej chwili nie wolno nawet mruknąć okiem. Błogosławię was. Błogosławię oczy, które czytają to moje słowo, i uszy, które je słyszą, błogosławię domy każdego z was. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, czynię przejrzystą moją czystość dla całej ludzkości, aby była znakiem zbawienia.
Rozpoczęło się przebudzenie tych, którzy są moimi, abyście z odwagą zjednoczyli się w jednym marszu. Bez względu na to, jak trudna będzie walka, nie wahajcie się. Otwórzcie wasze serca, a na tych, którzy znajdą się gotowi być prostymi i pokornymi, moja miłość wyleje na nich radości i błogosławieństwa. Władza powinna zostać przemieniona przez miłość, bunt przez dialog, wojny powinny ustać. Wy, umiłowane dzieci, nie czekajcie na wezwanie, lecz działajcie na własną rękę, wprowadzając w życie każde słowo Ewangelii. Znamię zła jest w pełni noszone przez niektórych ludzi. Inni nieświadomie podążają za nimi, bez kierunku, naśladując większość, nawet jeśli w końcu są przesiąknięci tymi wadami, które kryją się za tym złem, poniżając dzieci Boże i krzyżując mojego Syna tyle razy, ile razy popełniane są ciemne czyny. W tej chwili walka ciała mistycznego jest odważna pośród narzucających się systemów, które są ekspertami w maskowaniu zła pozornie dobrymi czynami, zaciemniającymi rozum i rozsądek ludzkości. W ten sposób chcą oni oddać w ręce złośnika i jego macek wiernych, których będę chroniła, dla których zmiażdżę szatana i jego imperium. To imperium powstało i nadal będzie powstawać nad męczennikami Kościoła mojego Syna, nad wiarą i prawdą tych, którzy ofiarują swoje życie w duchu, którzy w tej chwili nadal ofiarowują się dla mojego Syna. Zniszczę to imperium dla chwały mojego Syna, a ofiara męczenników nie będzie daremna. Podnieście oczy ku niebu, bądźcie świadomi boskiej mocy i padnijcie na kolana przed Świętą Trójcą. Ziemia pogrąża się w bólu, Kościół mojego Syna będzie cierpiał. Ja nadal objawiam się dla dobra ludzkości, aby być znakiem, że nie chcę, aby dzieci zostały zgubione. Moje słowo jest błogosławieństwem, jest pełnym miłości ostrzeżeniem, ponieważ doszliście do obrzydliwości. Moje łzy wylewają się z powodu ludzkiego zepsucia, które dotarło do wnętrza Kościoła, który założył mój Syn. W Fatimie, w trzeciej tajemnicy, ujawniłam mój ból z powodu zepsucia i spustoszenia Kościoła, a nie został on ujawniony. Dzieci, szatan skupi się na zburzeniu Kościoła mojego Syna. Wody już skażone przez modernizm i brak modlitwy, a także te nowo skażone przez brak wiary, otworzyły drogę złym i spowodują spustoszenie wśród ludzkości, która nie żyje w prawdziwej wierze.
Umiłowane dzieci, źle wykorzystana nauka znów przyniesie człowiekowi wielki ból, a człowiek poczuje, że płonie od wewnątrz, całkowicie bezbronny wobec konsekwencji złego postępowania i nieodpowiedzialności tych, którzy ukradkiem trzymają ludzkość w napięciu. Moi umiłowani, wzywam was do wzniesienia się, do odrzucenia modernizmu, który nie tylko zanieczyszcza umysł, ale i serce, aby oddalić was od mojego Syna. Nie przestanę wzywać was wciąż na nowo. Ludzkości, na co czekasz, aby powrócić do swojego króla? Przyjdźcie, poprowadzę was, abyście mogli cieszyć się miłością mojego Syna, pokojem mojego Syna. Powrócą dni pokoju, ludzkość znów uwierzy, a w tym dniu spojrzycie wstecz i zobaczycie, że moje wołania były słuszne. Kocham was, pozostańcie w moim sercu, Matka Boża.